Człowiek wykorzystuje drewno do ogrzania swoich domów już od stuleci, praktycznie od początku swoich dziejów. Jest to najbardziej naturalne źródło ciepła, jakie człowiekowi jest dane. Charakteryzuje się tym, że jest bardzo łatwe do pozyskania, ponieważ jest w naszym najbliższym otoczeniu, jest łatwe w użytkowaniu, łatwe w użyciu, ponieważ możemy je w prostych urządzeniach, w najprostszych piecach lub kominkach spalać. Oraz to, co jest najważniejsze, jest surowcem w pełni odnawialnym. To znaczy w momencie, jeśli zetniemy drzewo, rośnie gdzieś obok drugie, które to drzewo zastępuje. Dwutlenek węgla, który jest tak dużym problemem w obecnych czasach, cyrkuluje tutaj w naturze w kręgu zamkniętym. To znaczy drewno podczas swojego wzrostu absorbuje dwutlenek węgla zawarty w atmosferze, a natomiast potem człowiek w procesie spalania uwalnia ten sam dwutlenek węgla do atmosfery. Proces ten od stuleci powtarza się ciągle, nie wpływając negatywnie na samo środowisko. Bardzo istotne jest w użytkowaniu i w opalaniu domu drewnem to, ażeby drewno to miało odpowiednią jakość. Cóż to znaczy? Głównym takim czynnikiem jakości drewna jest jego wilgotność. Ta wilgotność tuż po ścięciu jest bardzo duża i drewno takie tuż po ścięciu i przywiezieniu z lasu nie za bardzo nadaje się do użytkowania i do spalania w naszych kominkach lub piecach kaflowych. W zasadzie można przyjąć, że dopiero drewno dwuletnie, przez 2 lata sezonowane, jest tym drewnem najbardziej odpowiednim i tym drewnem, które możemy śmiało użytkować. Drewno świeżo ścięte z lasu zawiera w sobie bardzo dużo wilgoci, w związku z czym zawarta w nim energia musi być spożytkowana na odparowanie tej wody, która w normalnym układzie służyłaby nam do ogrzewania naszego domostwa. W drewnie, które spędziło w jakiejś wiacie pocięte na polana około 2 lat, tej wilgoci ma już poniżej 20%. I jest to drewno, które w zasadzie jest najlepsze. Moja dobra rada jest taka dla każdego użytkownika kominka, ażeby w pierwszym roku użytkowania kominka zakupił sobie porcję drewna na co najmniej 2 i 3 lata i potem co roku dokupywał sobie to drewno sukcesywnie.
Negatywnym skutkiem palenia mokrym drewnem są również wykwity w kominie oraz brudna szyba w kominku oraz brudne szamoty w kominku. Często zastanawiamy się, dlaczego się tak dzieje, a właśnie wilgoć zawarta w drewnie w dużych ilościach jest przyczyną tak negatywnych skutków palenia drewnem.